Cześć, tutaj Jezro i metody na przeszkody. W tym odcinku opowiem, jak się dostać i nie dostać do Ninja Warrior, ponieważ mam takie doświadczenie jedno i drugo. I drugie przeszedłem dwa zgłoszenia, byłem na dwóch castingach. Z jednego się dostałem, wystąpiłem w pierwszej edycji programu, na drugim castingu odpadłem. No i właśnie w tym filmie porównam te dwie sytuacje, dlaczego uważam, że raz się dostałem, a dlaczego drugim razem się nie dostałem. Wyciągnę swoje wnioski, może komuś z Was się przyda, ponieważ formularz jest cały czas dostępny na stronie i wygląda na to, że najlepszy jest już moment na to, żeby właśnie do kolejnej edycji się zgłaszać. Także zapraszam na moje wnioski. W 2019 roku na tyle dobrze wypełniłem to zgłoszenie, że oprócz tego, że dostałem się na casting i awansowałem do programu, to jeszcze Polsat zdecydował się nakręcić o mnie tak zwaną wizytówkę, czyli ten krótki reportaż, no, gdzie właśnie prezentował moją sylwetkę, więc no, też jest to coś takiego, że no, dość dobrze wypełniłem ten formularz. Także o tym też będę chciał tutaj powiedzieć właśnie na co zwrócić uwagę i jak. Się zaprezentować, żeby to według mnie było skuteczne. Mamy do czynienia z telewizyjnym programem Show, który rządzi się pewnymi regułami. No nie wszystkim się podobają te reguły, ale tak jest. No i teraz pytanie, jak wykorzystać pewne reguły, żeby no właśnie dobrze się w pewnym sensie sprzedać? Choć to może u nas się trochę źle kojarzyć, no bo sprzedawanie, takie wciskanie, kitu, akwizycja, no, natręstwo, spamowanie. No nie kojarzy się dobrze, ale chodzi mi o taką sprzedaż, Zdrowo, mam coś fajnego i po prostu chcę to zaoferować i nie tyle ja to komuś wciskam, tylko prezentuję się jak najlepiej i sprawiam takie wrażenie, żeby on chciał po prostu mnie kupić, w pewnym sensie mnie kupić. To jest pierwsze takie założenie, z którym ja tutaj podchodzę. Drugie jest takie, nie tyle co ja chcę osiągnąć poprzez udział w programie, tylko... Co mój udział w programie może dać programowi i tym ludziom, którzy go tworzą. No wiadomo, jaki jest, no to jest biznes. Chcą sprzedać, więc po prostu pewne rzeczy ich interesują właśnie z tego powodu, żeby ludzie to oglądali, żeby się podobało, żeby było emocjonalnie. Także to jest jedno z takich najważniejszych kryteriów. Czyli właśnie co ja z tym, co mam, mogę wnieść w ich program, dzięki czemu on będzie fajny. Z racji tego, że te kryteria są tajemnicą i raczej nikt z uczestników się o tym nie dowie, na jakiej podstawie są wybierani zawodnicy, no to właśnie ja polecam bardzo postawić na maksymalną różnorodność tego, co się zaprezentuje, o czym się będzie mówiło. Czyli no, maksymalna różnorodność, nawet jak coś nam się wydaje nudne, nieważne, ale o tym będzie później. Czyli różnorodność, oryginalność. Ciekawa historia rodzinna, tutaj to ma bardzo duże znaczenie. A właśnie kreatywność, oryginalność i różnorodność tego, co prezentujemy, uważam, że większa bardzo to prawdopodobieństwo trafienia w te kryteria i w te potrzeby, które mogą mieć producenci. Kolejne moje kryterium to jest takie, żeby z ograniczeń, czy z rzeczy z wad, czy z takich, które uważamy za. W pewnym sensie negatywne, zrobić atut. Czyli mam na przykład nudną pracę. No to nie, no to przecież ja nie będę pisał, że przykładam jakieś papiery i wypełniam tabelki. No dla mnie to jest, no nie mam nudnej pracy. Dla kogoś może być pasjonujące, dla mnie jest. No i że, to, to no, no że nudne. No niekoniecznie, bo ta praca w zestawieniu z tym, że na przykład. Robię ekstremalne biegi, jakieś harikany, czy 24-godzinne różne wyzwania, i hulam po przeszkodach, i mam taką aktywność, już daje ciekawy kontrast. No, tu jest smutny jakiś taki ponury księgowy, a nagle zrzuca ten garnitur, odrzuca teczkę i zaczyna latać po przeszkodach, i wtedy ten zawód staje się atutem w kontekście do innej działalności. Czyli one w zestawieniu właśnie tworzą fajny kontrast. No i to jest coś, co polecam robić, czyli kontrasty. W przypadku właśnie takim tak zwana nudna praca w kontraście do ciekawego hobby już nie będzie nudna, tylko będzie wzmacniała ciekawość tego hobby. Więc właśnie kontrasty to też jest coś, co bardzo polecam tutaj zawrzeć. Przejdę teraz do takiego ogólnego omówienia formularza zgłoszeniowego. Jakie tam są kategorie, co ja wpisywałem, na co generalnie ja zwracałem uwagę w swoim zgłoszeniu. No i oprócz przesłania zdjęć, tutaj sylwetka i twarz, można tutaj oczywiście podejść oryginalnie, zrobić to z jajem. To już jest taki pierwszy punkt, z którym można, można na pewno zapunktować. I kolejna rubryczka to jest zawód. I już tu bym polecał wejść właśnie w ten tryb oryginalności, kreatywności. Czyli niekoniecznie wpisuję tylko to, co aktualnie jest moją pracą. Tylko na przykład gdzieś coś kiedyś sprzedałem, zrobiłem jakiś interes, wpisuję. Zawód wyuczony. Nie jest napisane, czy to zawód wykonywany, prawda? No, tylko wyuczony. Może też coś pokazać. Aha, no chciałem być zawsze lekarzem. Ale później życie mnie zmusiło do tego, żeby być artystą. To znaczy odwrotnie, ale powiedzmy, że też to może mieć sens. Ja, na przykład, nie wpisałem tylko, że, że artysta, tylko wymieniłem wszystkie dziedziny artystyczne, jakimi się zajmuję. Czyli malarstwo, projektowanie, graffiti, murale, loga, ilustracje cyfrowe, design 2D itd. itd., itd. Czyli tam wymieniłem kilka. I to jest jedno. Drugie, ja bym wymieniał tak mówię, jakieś dziwne, dziwne rzeczy, no na przykład no, wysoki sądzie, powtarzam, nie uwierzę, że mój młodszy syn, kość narkotyków sam nie bierze, sprzedaje je w mieście ludziom bardzo młodym. Przecież kiedyś wygrał w ping-ponga zawody. No może nawet takie. Myślę, że jakby się, jakby ktoś się odważył napisać, że no, że tak postępował, jak ten bohater taty-dealera, myślę, by zapunktował. I tam... Mamy następną, następną rubrykę, czyli przedstaw nam swoje bio, historię rodzinną czy życiorys, jakoś tak to jest nazwane, ale to jest właśnie to, co jest najważniejsze. No i tutaj bardzo warto wpisać takie rzeczy, które mogą być dla ludzi inspirujące, bo zwróćmy uwagę, że te wszystkie tak zwane łzawe historie, które no, wielu przeszkadzają w oglądaniu czysto sportowej rywalizacji, właśnie są skonstruowane głównie... O to, że po pierwsze są emocjonalne, a po drugie są inspirujące. Jeżeli ktoś zmagał się z jakąś ciężką chorobą, albo jakąś traumą, z rozstaniem, czy no właśnie różnymi innymi tego typu patologiami, uzależnieniami, to najczęściej jest to właśnie taka historia, gdzie ten ktoś wyszedł z tego i. No, właśnie pokazał siłę, charakter i to, jak sobie z tym poradził, i jaką wartość wyniósł z tych trudności. Czyli jeżeli gdzieś tam w naszej historii była jakaś trudność, było coś takiego, tego typu, i my wynieśliśmy z tego jakąś wartość, to zdecydowanie polecam to o tym wspomnieć. Ja miałem na przykład tak, że mnie po pierwsze wychowywała mama i babcia, i wychowywałem się w związku z tym bez ojca. Zmarł jak miałem 3 lata. No i to była jedna z takich historii, które ja oczywiście bardzo celowo wpisałem. Jednocześnie no tak było i co ja z tego wyniosłem też też to było dla mnie ważne. No i taka wizja podziękowania ojcu ze szczytu tam ściany, zresztą taka była pierwsza moja idea w startu pierwszym Ninja Warrior. No siłą rzeczy była dla mnie emocjonalna i nie było tutaj niczego udawanego. No i ta historia była właśnie jedną z tych moich tego typu tych emocjonalno-rodzinnych historii. To jest pierwszy punkt tego bio. Druga sprawa, którą można wymienić w bio, no to właśnie sytuacja z pracą, ponieważ jeżeli mam tą pracę nudną, to mogę ją właśnie zestawić z czymś bardzo atrakcyjnym, co spowoduje jeszcze większą atrakcyjność tego czegoś. Kontrast się zbuduje, czyli o pracy, albo że zawsze chciałem być, no nie wiem, no i tam się się tego lekarza, ale z jakiegoś powodu nie dostałem, gdzieś to marzenie, ale teraz mając 40 lat idę na studia i robię tą medycynę i spełnią to marzenie, to też właśnie jest taka historia która, no, myślę, że mogłaby tutaj trafić właśnie i być inspirująca, bo to, to, to uważam, że tutaj będzie, będzie właśnie bardzo istotne, oryginalność wszelkie hobby, nawet dziwne coś dla dzieciaka nietypowego jak zrobiłem nie wiem, ja kiedyś chciałem dom spalić i napisałem wypracowanie w szkole, że o, podpalimy dom no bardzo ciekawa była <laughs> reakcja nauczyciela i ta uwaga, którą wystosował do do, do, do rodziców, prawda, do mamy, o Jurek chce zostać podpalaczem, no pamiętam, w domu było ciekawie, więc wszystkie tego typu historie jakieś anegdotyczne mogą tutaj pomóc. Oczywiście, wszelkie sukcesy rodzinne czy moje własne będą tutaj ważne. Czyli też tutaj mi się wydaje, że nawet jeżeli ktoś 80 lat temu coś zrobił, albo walczył na przykład w którejś z wojen, czy gdzieś, tego, jak najbardziej warto o tym wspomnieć. No przyjrzeć się temu, no z czego można wyciągnąć jak największy atut i jak największa różnorodność, bo nie wiadomo, co oni podchwycą. No tego, tego, tego nie wiemy. I na przykład, kolejna sytuacja, sprawa pracy. Ja. Zajmuję się od 20 ponad lat artystycznymi rzeczami, ale jednocześnie zdobyłem certyfikację trenera z z GX. No i ja to bym przedstawił w taki sposób, że byłem artystą i teraz przekwalifikowuję się na trenera. I to już brzmi ciekawie. Aha, tu gościa był artystą i nagle zaczyna robić coś kompletnie innego. No nie do końca trzeba mówić to, że ja sztuki wcale nie zamierzam rzucać i dalej bardzo to lubię i będę robił, ale odpowiednie przedstawienia, że przekwalifikowuje się na inny zawód, też jest ciekawe i też takie jest no, inspirujące dla innych ludzi. Aha, to ja nie potrzebuję być w tej nudnej pracy i czekać do reszty kariery zawodowej na piątek. Tylko mogę to zmienić i coś innego zrobić. Więc też taki potencjał tutaj widzę. Ja sobie gram na przykład na bebna, typowo amatorsko, tak sobie, bo lubię. No jak to brzmi, to tutaj kilka takich wstaweczek. Dałem i dam jeszcze. No, i generalnie napisałem, że gram na bębnach. I oni to łyknęli, bo to jest ciekawe. Gościu, na przykład, na biegach kibicowałem na biegach na maratonach ulicznych, no, jak jeszcze w takich czasach jak były. I pewniłem sobie, no i bardzo fajnie ludzie reagowali, i tak dalej. Nikt nie pyta, czy dobrze. Napisałem, gram na bębnach. Nikt mnie nie pyta, jak dobrze, czy dobrze. Prawda? Ważne, że łyknęli już jest OK, no jest to coś ciekawego. A to, że tam czasami coś te, te mi się pokrzywi, albo rytm zgubię, czy za szybko, czy za wolno zagram, nieważne. Gra przeszło. A w tym roku napisałem jeszcze coś, o czym zapomniałem w dwóch poprzednich. Że ja znałem 13. Księgę Pana Tadeusza i Boźnie o Trzech Braciach na Pamięć. No i też jest to coś bardzo dziwnego, no bo można tutaj zapunktować, przytaczając jakiś fragment, ręka, głowa czy noga jedną nazwę mają. Ten zaś niewielki wie, choć ludzie określają tak dziwacznymi nazwy. Sędzia nieraz zrzędzi, że jak się robi ciepło, to go kutas swędzi. Pod komorzy zaś wałem kutasa nazywa. A wojski z zaganiaczem go nieraz przezywa. Maciek mówi wisielec, bo już stać nie zdoła. Natomiast grwazy na chłopskie dzieci nieraz woła, nie ma się boju ptaszkiem. Jakiś cymbalista z jego smokiem lub bucem i rzecz oczywista jeszcze dziwniejsze nazwy ludzie wymyślają. Łani go na przykład pitą nazywają, za to uczeni w piśmie penis określają. No więc myślę, że to też jest coś nietypowego. Zdecydowanie wysłałem, że umiem. Następna rubryka uważam, że też dość ważna, to jest bio takie sportowe, czyli tutaj przedstaw nam swoje sportowe wyniki i osiągnięcia. No i tutaj ja jako ktoś, kto no, nigdy nie był żadnym mistrzem Polski, świata, Europy czy olimpijskiej w żadnej dyscyplinie, no popatrzyłem na to, aha, no nie mam wybitnych wyników w żadnej dyscyplinie sportowej, to co ja mogę wpisać tutaj? Co jest moim osiągnięciem? Bo niekoniecznie to musi być jakiś medal, czy to, że gdzieś coś wygrałem. Osiągnięciem dla mnie są Hurricane Hit 12 godziny, 24 godziny, 3 ukończone biegi ultra z przeszkodami, i to są moje osiągnięcia. Czyli tu bym też polecał popatrzeć na to, że czasami dla kogoś ten jeden przebiegnięty kilometr dookoła bloku może być osiągnięciem sportowym, bo miał jakiś problem, czy schudł dużo, czy no, jest to kolejna. Taka, kolejne pole do tego, żeby pokazać inspirującą historię. Czyli to czy osiągnięcie niekoniecznie musi oznaczać wybitny wynik właśnie w jakichś zawodach. Ja tutaj pisywałem też o figurowym, o rolkach, o przeszkodach, no o tym wszystkim, co po prostu lubię robić. No, a jeżeli ktoś miał wynik, wybitne wyniki sportowe, no to oczywiście wiadomo, że się nimi chwali tutaj, no bo to też jest coś takiego, co pozwala mocno zapunktować. Ja uważałem przez większość życia, że jestem łajzą. Zresztą byłem tak wychowywany, no nie było tradycji sportowej, więc jako taku zacząłem się ruszać, no mając mocne kilkanaście lat, tam bliżej 20 niż niż dziesięciu. No więc byłem łajzą, no i zacząłem przechodzić drogę do tego, żeby nią nie być już nią nie jestem. Czuję się tak, nie mam takich przekonań w głowie. I tak samo, taka historia też uważam, że może być tutaj inspirująca. No a ten, który tam był popychany i studiu się ściągnąć koszulkę na wf w Podstawówce, no to teraz hula po szkoda. No i też mamy pewną historię, pewną drogę, którą, no ja akurat tutaj przeszedłem, więc też wykorzystałem właśnie w swoich zgłoszeniach taką Historię, jeżeli chodzi o rzeczy sportowe, jeszcze inna sprawa to te wyniki mogą być też ważne w materii. A w przedszkolu coś zdobyłem, albo 70 lat temu byłem tam mistrzem w czymś, albo 120 lat temu mój pradziadek coś wygrał. Tak samo można, można według mnie coś takiego wpisać. Tyle jeżeli chodzi o tą rubrykę sportową, czyli tam biografię sportową. Kolejna to jest. Czy próbowałem już pokonywać taki tor jak Ninja Warrior? No i ja napisałem, że tak, że... próbowałem, że w różnych zawodach i tak dalej, no i pierwszej edycji. pierwszej edycji, jak jeszcze tego nie było w Polsce, no tak popularnym teraz takich torów już trochę więcej, no to pisywałem, że różne podobne, no ale takiego Ninja Warrior nie dam, ponieważ nie i dlatego się zgłaszam, bo chcę go pokonać. Z drugiej strony, jeżeli nie mam doświadczenia przeszkodowego w ogóle, no to też, tak jak mówiłem wcześniej, mogę to po... Pokazać na zasadzie atutu i kontrastu. Aha, nigdy nie próbował, ale chce do nas przyjść, prawda? Czyli no, może to też być z punktu widzenia producentów ciekawe. No, albo się ludzie pośmieją, bo za chwilę wpadnie do wody, albo zrobi wielkie zaskoczenie i pokaże: no kurczę, nigdy nie próbował, a jednak daleko doszedł. no Trochę tak jak Roman, właśnie w trzeciej, w trzeciej edycji, trochę się ludzie podśmiewali z pana Romana. Okazało się, że. No, tak jak on przechodził niektóre przeszkody z taką techniką, widać przeszłość gimnastyczną, to po prostu wow! Więc tutaj jest to też ważne, żeby móc czasem z ograniczenia czy z po, po, pozornego ograniczenia zrobić atut. Dlaczego chce wziąć udział w programie? To jest kolejna rubryka, uważam, równie ważna jak ta biografia, życiorys, ponieważ tutaj można też. Wiele zawsze takich rzeczy, które spowodują, że będą właśnie chcieli nas kupić. Czyli ja bym tutaj podszedł w ten sposób, że co program może zyskać dzięki temu, że w nim wystąpię, czyli jaką historię mogę pokazać, jak ludzi zainspirować. No, tak jak ja miałem, na przykład, no, wychowywany byłem bez ojca przez mamę i babcię. Z jednej strony na początku byłem takim maminsynkiem, że w ogóle nic nie potrafiłem koło siebie zrobić, bo wszystko było robione za mnie. Z drugiej strony. Te dwie kobiety wychowały mnie na faceta z jajami o sile charakteru, o wytrwałości, o wielkiej konsekwencji i zdolności do właśnie pokonywania kryzysu. Więc ja to dopiero zrozumiałem po latach. No i to jest też taki kontrast, który no, właśnie pokazuje tą historię. Z drugiej strony, dlaczego chcę wystąpić? To też było takie dla mnie nieraz bardzo wzruszające, jak oglądałem właśnie starty niektórych zawodników, którzy na przykład dedykowali je z małym rodzicom i było to niezwykle emocjonalne. No ja akurat mam taką sytuację, że ojciec zmarł, no ja miałem 3 lata, więc dla mnie też to było siłą rzeczy emocjonalne i też o tym wspomniałem właśnie, no bo jest to pole do przeżycia czegoś bardzo niezwykłego w programie. Ja pamiętam w pierwszej edycji samo emocje na wizję w głowie taką, stanięcia tam na górze ściany, no były takie, że no, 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 prawie miałem świeczki w oczach, ledwo tam wywiadu udzielałem. No więc, no, no, było to autentyczne, więc jest to coś, co, co uważam, że jest ważne. Ale właśnie też autentyczność. Autentyczność. Nie kreować, nie udawać, nie wymyślać czegoś, czego się nie robiło, nie, tylko właśnie to dokładnie co było. Ostatnie pytanie to jest, że o niektórych zawodnikach kręci się właśnie te wizytówki, reportaże i tak dalej, no i jak ten film o Tobie mógłby wyglądać? No i też tam mamy kilkaset znaków do, do dyspozycji, że można byłoby być tak troszeczkę przez chwilę takim reżyserem swojego życia, swojego właśnie tego, tego życiorysu. No i tak samo, według takich samych kryteriów, jak mówiłem wcześniej, czyli kontrasty, oryginalność, zestawienia, maksymalna różnorodność, ale właśnie te kontrasty, czyli no tutaj Hulam po błocie i po przeszkodach, a wieczorem przebieram się w stroj z lat dwudziestych i tańczę swinga na imprezie jazzowej właśnie, więc to też było coś, co ja wykorzystałem w latach poprzednich, czyli właśnie kontrasty, oryginalność, no i tak jak ten film mógłby wyglądać, to można byłoby zaprezentować, jak mieszkam, albo jak mieszkałem, że pomimo tego, że głównie ja na przykład w domu trenuję, to w domu mam sporo przeszkód, mam nawet salmon ledera na drzwiach od łazienki i tak samo to zaprezentowałem. Tyle o formularzu. Było trochę długo, ale no, ten formularz jest tym pierwszym sitem, no i warto tutaj postarać się wypełnić go tak, żeby dostać się na casting. No i teraz jak wygląda ten casting? Ja nieraz, jest trochę filmów na moim kanale, gdzie mówię o castingu, pokazuję tę konkurencję, więc tutaj powiem, skupię się bardziej właśnie na tej części o rozmowie, niż castingu sprawnościowym. Jeżeli chodzi o ten sprawnościowy, to ja uważam, że on nie ma specjalnego znaczenia. te konkurencje warto po prostu jest zaliczyć, wykonać poprawnie na takim mogą być dolne stany, średnie, średnie stany, średnie i uważam, że to wystarczy. No oczywiście, jeżeli ktoś jest wybitny w swoim fachu, czy no ma takie przygotowanie sportowe, że jest tam w stanie osiągać jakieś świetne wyniki i pobijać rekordy, no to wiadomo, że będzie to atutem. Jednak uważam, że casting sprawnościowy nie jest aż tak bardzo ważny jak właśnie rozmowa z producentami, czyli ten drugi etap castingu i o nim teraz dwa słowa więcej. Rozmowa. rozmowa z producentami uważam, że najważniejsza część kastingu. Nie tak jak większość się skupia właśnie na tym, jak najlepsze wyniki osiągnąć na tym sprawnościowym, a właśnie ta rozmowa uważam, że jest Kluczowa, ponieważ tutaj no, można albo bardzo zapunktować, albo stracić te bardzo dużo punktów, które się miało na podstawie formularza, i tak było w moim przypadku w zeszłym roku. W 2019 roku rozmowa po prostu płynęła, była super dziewczyna, która ją przeprowadzała, od razu była chemia, dialog, dyskusja. Ona podpytywała, miała formularz, odnosiła się do niego, ja odpowiadałem, jeszcze dopowiadałem różne historie. Było fajnie wzruszająco emocjonalnie, energetycznie, no rzeczywiście, naprawdę super. Także, no i też usłyszałem, Coś takiego, co może być symptomem, że są na tak. Oczywiście, po nas mogą przyjść ciekawsze osoby i w efekcie nie zostaniemy wybrani, ale jest to jakiś symptom, czyli kto mógłby mi kibicować i ile tych osób by było, i na koniec padło do zobaczenia w liwicach. Oczywiście, nie jest to gwarancja, ale jest to taki symptom, że mogą być na tak. I tak było w, pierwszej, w pierwszym moim castingu, gdzie przeszedłem i wystąpiłem w programie. W zeszłym roku przeszedłem zgłoszenie, pojechałem na casting i właśnie. Zdecydowała rozmowa. Tym razem poszedłem do kogoś innego. Ta dziewczyna też była, ale były dwa pokoje, ja poszedłem do tego drugiego, gdzie, jak niektórzy uczestnicy mówili, potem był reżyser, to najprawdopodobniej właśnie tak mówili, no był reżyser programu. No i ta rozmowa była kompletnie inna. Nie było tej takiej fajnej chemii, nie było interakcji, on nie pytał. Mnie o formularz nie byłem przygotowany. Ja oczekiwałem, że jestem taką gwiazdą, że on to będzie przeczytany. Miał mój formularz, że będzie mnie opytywał, prawda? I, je... I to by mi dało taki punkt zaczepienia, do tego, żeby się rozkręcić i zacząć gadać. Tylko generalnie nie bardzo był zainteresowany. To jest jedna sprawa. Druga jest taka, że ja się uczepiłem jednej historii: czyli tego, że wychowywała mnie mama i babcia. Co jest fajną historią w kontekście programu Ninja Warrior, ale okej. Okay. Powiedziałem o tym, i teraz trzeba wyciągnąć jeszcze masę różnych innych kart z rękawa. Ja akurat miałem ich bardzo dużo, ale myślałem, że oni przecież pamiętają, co ja powiedziałem rok temu, więc nie będę tego powtarzał. Nieprawda! Trzeba, jeżeli się ma skuteczne karty, zwycięskiego składu się nie zmienia, to jeszcze raz to wyciągnąć, dopowiedzieć coś nowego. No ja wyciągnąłem tylko jedną mocną kartę no, z co najmniej 7, 8, które miałem. No i w pewnym momencie było takie znudzenie, on przestał dopytywać, a ja cały czas dalej o tej mamie i babci. No i szachmat, no, i no niestety. A tutaj trzeba podejść zupełnie inaczej. Nie, że ja tak jak ja liczyłem na to, że on będzie prowadził tą rozmowę, to ja mam poprowadzić. Szybko kalibrować, widzę, że go nie interesuje, aha, albo to, ten temat mamy już odhaczony, to wyciągam to, wyciągam to, wyciągam to, wyciągam to. Może coś kliknie, może trafi się w historię, którą... Druga strona pociągnie. Trzeba też mieć na uwadze, że pewnie był zmęczony, no już przegadał te same tematy z kilkusetoma, kilkuset osobami przede mną, no i może już był po prostu zmęczony i już trzeba było coś ciekawszego wnieść. No wiadomo, że to też jest sytuacja denerwująca i człowiek jest zestresowany, no to powiedzieć, no tak, no jestem zestresowany, bo mi zależy na tym, żeby, żeby to ponownie przeżyć, czyli właśnie no i nie padło, nie padło to do zobaczenia w Gliwicach, a nie ile osób mogłoby, mogłoby kibicować. Więc, więc tutaj, tutaj no ta rozmowa przebiegła inaczej, więc tak ja bym to porównał. Tamta energetyczna, ta właśnie taka, no nie było interakcji, to ja mam sprawić, że druga strona chce mnie kupić, a nie ja trochę tak oczekiwałem, że ja leżę i pachnę. Chodź, kupcie mnie, bo w drugą stronę, nie, to ja mam zabiegać o to, właśnie, żeby chcieli mnie kupić. No tutaj popełniłem ten błąd i nie dostałem się do drugiej edycji, a jak się później okazało, również do trzeciej, no bo dwie były jednocześnie pod rząd. Także tyle by było tego podsumowania. Mam nadzieję, że takie wnioski komuś pomogą i dostanie się do programu i, i wystąpi i przyżywia coś. Co jest rzeczywiście niesamowitego, bo to ma bardzo ma bardzo ciekawą i interesującą atmosferę. Właśnie też bardzo dużo może pokazać mentalnie, przekonań, emocji. Dużo, dużo się tam dzieje. Jest to przygoda. Jest to zdecydowanie przygoda w wyjście na ten tor. No, rzeczywiście, może zostanie, zostanie do końca życia. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie tego momentu i powodzenia. I może, może, kto wie, do zobaczenia w czwartej edycji. Ja swoje zgłoszenie już wysłałem. Dzięki i do zobaczenia.